Witam, witam widzowie, z tej strony Elzard, witam na kolejnym odcinku z G4 Skins. Jak to co odcinek z G4 Skins, możecie mnie wygrywać skiny, więc zapraszam na odcineczki G4 Skins. I jeżeli wbijacie z moim kodzikiem oczywiście ELzard, możecie dostać na start skrzynkę Milspec za darmo, więc bardzo spoko opcja, plus mnie wspieracie, a jeżeli mnie wspieracie, no to mogę wam rozdawać coraz lepsze nagrody co odcinek, więc naprawdę warto. Dzisiaj dwie kolejne skiny, dwie AWP Pit Viper i Acheron do wygrania. Jeżeli chcecie doładować, tutaj wchodzicie doładuj. Tu możecie wpisać mój kodzik właśnie, 5% więcej przy doładowaniu, do tego macie mnóstwo metod płatności, jakieś skiny, pliki, przelewy, paysafe cardy, dosyć dużo tego jest. Jakby tego było mało, na stronie macie skrzynie bonusowe, czyli za otwieranie i granie na stronie dostajecie skrzynki bonusowe, które możecie otwierać. Możecie też dla mnie stworzyć skrzynkę pod nazwą Elzard coś i ja wtedy ją będę otworzył na odcinku, więc my też będziemy je otwierać. Do tego macie dzienne bonusy na stronce, też bardzo spoko opcja, możecie sobie skręcić tym kołem.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
A my co? Przechodzimy już po tym wstępie oczywiście do filmu. Dzisiaj drogie skrzyneczki, dzisiaj drogo, dzisiaj lecimy naprawdę, naprawdę na grubo. Chyba nie na jakichś batach, po prostu potwieramy sobie tutaj droższe skrzynki, poczaimy się na coś drogiego. Damy sobie tak od, no drogie skrzynki to są tak od 300 już bym dał w górę i sobie popatrzymy, co tu mamy. Troszkę tego jest. Okej, może zacznijmy od tej skrzynki. Skrzynka Knife. Tutaj są po prostu noże, okej. Macie procenty, jakieś szanse macie. Dobra, pokręćmy sobie z 2-3 razy. Popróbujmy jakiegoś fajnego nożyka. Jak widzicie, za każdą otwartą skrzynkę to dostajecie expa, więc naprawdę to jest spoko. Oj, muszę kliknąć, przepraszam was. <coughs> Widzicie, dostajemy tego expa i za tego expa można dostawać skrzynki bonusowe. Naprawdę spoko opcja. Okej, pierwsza kostka. Lecimy z tym dalej. Oj, tu jakby jakaś M9 Marble Fade nam poleciał. Ja nie byłbym smutny. O, i jesteśmy tutaj z drugiej skrzynki. Jak najbardziej na plusik. Spoko opcja. No i, ale oczywiście chcielibyśmy jakąś taką super kosę. Dobra, rolimy może jeszcze raz, bo trochę mnie ta skrzynka wkręciła, nie będę oszukiwać, więc miałem jeszcze ochotę. Dobra, jeszcze ostatni raz. Ostatni raz rolujemy sobie tą skrzyneczkę i sprawdzimy tutaj, czy nam coś tutaj podaruje. Ok, Good Knife, Bright Water. Kurczę, myślałem, że ta kosa jest troszkę droższa generalnie. Ale nie jest, ok. Dobra, dajmy sobie tutaj od 300 i lecimy dalej. Glovesy Luxury Knife. Ok, to musimy... Excalibur 2800. Jaka jest najdroższa skrzynka? Excalibur, dobra, wiecie co?
Otwieramy trzy skrzynki Excalibur. Tu do wygrania jest prawie wszystko. M4A4 Howl, Butterfly, Jezu, Lore, co to jest? AWP Fade, 1,4 praktycznie procent szansy na tą AWP Fade. Dobra. Trzy otwarcia, widzowie. Trzymajcie kciuki. Boże. Dobra, lecimy z tym. Fajnie by tu coś mocnego poleciało. Oj, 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 USP Whiteout. Oj, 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 aż mnie główka zabolała. Ale okej, dobra, Factory New to trochę kosztuje, ale i tak myślałem, że będzie trochę droższy. Znaczy, że będzie coś lepszego pod względem dropu. Dobra, druga skrzynka. Daj jakąś naprawdę fajną koszulę. Oj, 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 widzowie. Aż, ale okej, to jest droższe niż myślałem, tak szczerze. Dobra, last drop, no jakby tu Dragon Lore poleciał. Albo, nie, nie ma tu Dragon Lore'ka, okej, jakby tu Golden Arabeska albo Fade Awka poleciała, no joj, joj, ale by był szczęśliwy. Dobra, ostatnie otwarcie. Proszę. Fajnie by było coś naprawdę tutaj porządnego wydropić. Falcon Case Hardened. Jakby to był Blue Gem, jakbym tutaj widział, to bym się ucieszył. No ale to no, niezbyt mnie po cenie cieszy, że tak powiem, jak na to patrzę, ale jakbym tutaj, wiecie, coś <laughs> wypłacał i bym tutaj jednak miał jakiegoś Blue Gemika, to bym nie marudził. Dobra, otwieramy sobie jakieś glovesiki. Bloodhound Gloves. Jakie to są glovesiki? Okej, takie cenowo. Okej, pod tym tak względem teraz patrzyłem, <laughs> tak szczerze mówiąc, a nie pod tym, jakie to są. Co my tu jeszcze mamy ciekawego do otworzenia sobie? Co możemy sobie tutaj jeszcze rolnąć? Gocza? Dobra, pokaż mi tą goczę. To tutaj mamy. Okej, to jest 5% na Fire Serpenta, 5% na Auga Midnight Lily, 5% na Auga jakiegoś innego i 10% na jakieś kałachy. Dobra, czyli polujemy na te augi i polujemy tego kałacha Fire Serpenta. W sumie 15% to jest naprawdę sporo, to nie jest mało, żeby wydropić tego kałacha. I 5% na augi. Dobra, zróbmy ok. Dobra, jeszcze dwa razy sobie otwórzmy tą skrzyneczkę. Czemu by oczywiście nie? Kurczę, Fuel Injector. Nie jest to zły drop, bo może być nawet drogi, ok. Okej, za 1000 zł Fuel Injector, czyli jesteśmy bardzo na plus. Dobra, spoko. Nie, to jednak ok jest ten Fuel Injector. To się troszeczkę o nim myliłem, że tak powiem. Glock 18 Brass. No, okej, ten nie najlepszy drop. Dobra, taka skrzyneczka, która potrafi oddać. Wszystkie te skrzynki to zależy otwarte, no nie? Ja widzę, że dzisiaj nie jest też mój najlepszy dzień. Dobra, otwórzmy sobie Blackbirda, już pamiętam, otwieraliśmy na odcinkach. Space Vault, tak. AWP Fade, ojeju, no Fade'ik, to tutaj przyciąga ten Fade'ik, rolnijmy, no rolnijmy. Tego Fade'ika jakbym dostał, to ojej, oj, oj. Okej, Huntsman, ile to będzie kosztować ten Huntsmanik, taki Crimsonic? 800, no okej, no nie najgorzej, no plus jesteśmy w sumie, no to w sumie to spoko. Dodatkowo jeszcze expa dostaliśmy. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz sobie rolnijmy. Jeszcze tutaj jedno rolnięcie. Oj, oj, obok AWP Fade, Boże, nie. Ajajajaj, dobra. Jeszcze jakąś jedną skrzynkę, jeszcze jakąś drogą skrzynkę sobie otwórzmy.
Dobra, jedna skrzynka konduktora za tysiaka. Tu drogie kosy, dobra. Po prostu rolnimy. Pyk, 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 pyk. Miejmy nadzieję, że coś tutaj konduktor... O Jezu, obok dwóch kos, obok... Ha. Ale konduktor tutaj... Oj, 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 konduktor potrafi zadać cios. Okej, konduktor potrafi zadać cios, uważajcie. Ale też jak macie farta, to polecam. Więc co, link do stronki oczywiście w opisie. No i co? To było tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, zapraszam do subskrybowania. Cześć, cześć.